Starts the celebrations! Big crash.
He gets to the right place at the right time.
Cześć Wam. Dzisiaj tak na szybkiego wpadam, bo za chwilę będę prowadził wykład, a wiem, że czekacie na systemy skrócone, więc szybciutko systemik dzisiaj 6, 16, 48, króciutki odcinek, fajny system, system, który ma tak naprawdę dwa zastosowania, ale ja nie polecam gry w dużego lotka, bo wartość oczekiwana takiej gry jest bardzo niska. Niemniej jednak już to kiedyś zostało odkryte, kiedyś jeszcze kiedy nie było gry chybił trafił i bardzo dużo ludzi skreślało numerki, to w dużym lotku była opcja mieć wartość oczekiwaną dodatnią, czyli że gra w dużego lotka się opłacała, a to wszystko za sprawą tego, że ludzie skreślali najczęściej swoje ulubione numerki. No i jak sobie tam od 1 do 49 te numerki sobie skreślali, to tam skreślali sobie swoje takie najczęściej, najbardziej szczęśliwe, czyli siódemka się powtarzała, jakieś daty urodzenia, 20, 22, niektórzy uważają za szczęśliwą liczbę, tam trzynastkę, jedynki i tak dalej, i tak dalej. Takie liczby były najczęściej wybierane i to dało się sprawdzić, ponieważ jak ktoś by zbierał te kwitki wszystkie i porównywał, jakie liczby były jak płacone, to się okazywało, że jeżeli padały liczby bardzo rzadkie, typu na przykład 43, no rzadko ktoś ma ulubioną liczbę 43, albo tam 37, czyli liczby, które nie są ani datami żadnymi szczęśliwymi, ani trudno, żeby taka liczba była przez kogoś jakoś tam jako typowo szczęśliwy numerek typowana, to kiedy padały takie liczby, to płatności były kilkukrotnie wyższe niż gdy padały liczby typu 7, 11 i tak dalej. Czy tam dziesiątka, czy tam jakieś tam takie niskie, niskie liczby. I co to dawało? Bo prawdopodobieństwo wystąpienia tych liczb, jak i tamtych liczb było takie same. Bo jest to maszyna losująca, nie ma powodu, żeby oszukiwała, bo i tak wartość oczekiwana gry jest 50%, bo 50% zabieram.
Zabiera organizator gry, jest to wskazane normalnie w regulaminie. Więc tutaj, jakby to powiedzieć, nie miało to najmniejszego znaczenia, natomiast miało znaczenie takie, że ta gra polega na tym, że się dzielimy swoimi własnymi pieniędzmi, które włożyliśmy. A więc jeżeli ja sam trafię szóstkę, albo sam trafię piątkę, albo tych piątek będzie bardzo mało i tak dalej, to płatności za tą piątkę, za czwórkę i tak dalej, za te wszystkie rzeczy będą dużo, dużo wyższe, jeżeli wytypuję liczby jakieś, które są rzadkimi liczbami, rzadko typowanymi. I dlatego ten system ma bardzo fajne zastosowanie, wybierając po prostu te rzadko typowane liczby przez ludzi. I tutaj mamy akurat typowy system na sześcioskreśleniowy, czyli 6, 16, 48. Wybieramy sobie 16 takich liczb rzadko, rzadko typowanych i skreślamy je w postaci 48 kuponów. Zaraz Wam powiem, o ile ten system się skraca i jak dużo taniej można go zagrać. Natomiast nie robiłem do niego gwarancji pod kątem dużego lotka, czyli piątki, czwórki, trójki, jak są płacone i tak dalej, dlatego że w książeczce był pod systemami do bukmacherki ten system. A ponieważ w bukmacherce liczą się tylko pełne kupony trafione szóstki, akurat w tym wypadku, bo przy zakładach bezpiecznych to także piątki. Natomiast on jest tutaj specjalnie pod bukmacherkę. Ja też nie namawiam do gry w dużego lotka, natomiast jeżeli już ktoś bardzo namiętnie gra w dużego lotka, jest to typowy, fajny system do dużego lotka też. Dobra. Natomiast jeszcze tylko zapomniałem o tym wspomnieć, że od kiedy już weszło w dużym lotku chybił trafił, to dużo ludzi gra chybił trafił, na tyle dużo, że prawie zanikły te różnice pomiędzy płatnościami przy tych rzadkich liczbach i przy tych częstych liczbach. Ze względu na wygodę, jaką stało się typowanie chybił trafił, więc tak samo często są te liczby i te mniejsze i większe są tak samo często typowane. Może troszeczkę rzadziej te rzadsze, ale tylko niewiele, bo mało osób gra, skreśla jeszcze liczby. Dobra, wracając do zastosowania 6, 16, 48, czyli wybieramy 16 zdarzeń, robimy z tego możliwe jak najwięcej szóstek, tak żeby były one symetrycznie rozłożone. Jak widzicie tutaj na tabelce, tu jest akurat od 1 do 24. Zaraz Wam pokażę tutaj drugą część tabelki, czyli od 25 macie do 48. Tak to jest wszystko rozpisane. System oczywiście jest także symetryczny, tutaj są wszystkie kombinacje dwójek oczywiście i Właśnie chyba trójek też, trójki też są wszystkie. Wszystkie możliwe kombinacje trójek są nawet. Dobra. Jaka jest przewaga tego systemu? Otóż, gdybyśmy chcieli skreślić wszystkie możliwe szóstki z 16 kombinacji, to mamy do skreślenia aż 16 silnia podzielić na 10 silnia razy 6 silnia. To po skróceniu 16 z dziesiątku silnia daje 16 razy 15 razy 14 razy 13 razy 12 razy 11, podzielić przez 6 silnia, czyli 720, a to po skróceniu daje 8008 kuponów. Dokładnie 8008 kuponów musielibyście skreślić, żeby zagrać wszystkie możliwe szóstki z 16. I co wtedy się stanie? No jak skreślicie 8008 kuponów, nie dość, że stracicie mnóstwo czasu, to jak system nie wejdzie, bo będzie lipa, bo mecze, które postawiliście, okazały się słabe, to wtopicie 8008 kuponów i jakieś pół dnia ciężkiej pracy. I też sądzę, że dużo, dużo pieniędzy za tym by musiało pójść. Już pomijam logistykę, realność tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Mamy możliwość tutaj 8008 kuponów skrócić do zaledwie 48 kuponów. Oczywiście, jeżeli traficie tylko 6 z 16, to prawdopodobieństwo, że taka szóstka akurat znajdzie się na kuponie, bo 6 z 16 to nie ukrywajmy, to jest mało. Przy powiedzmy jakichś tam niskich kursach to jest bardzo słabe trafienie. Natomiast jeżeli tylko 6 z 16 traficie, no to tutaj macie poniżej 1% szansy, że taka szóstka wam wejdzie. No ale zobaczcie, jak przedstawiają się gwarancje. Przy trzech trafieniach prawdopodobieństwo trójki wynosi aż 85,7% szans, czyli nie ma wszystkich pełnych trójek, bo 14% szansy, że nie trafimy trójki przy trzech. To się pomyliłem troszeczkę mówiąc, że wszystkie trójki są. Prawie wszystkie trójki są, jak widać. I mamy 85% szansy, że trafimy aż takie trójki dwie. Czyli trójki się praktycznie powtarzają. Dobra, przy trafieniu czterech, to już mówię tak w kontekście dużego lotka, tak? Prawdopodobieństwo trafienia czwórki mamy, jak widać, 39,6% szans. Za to, jeżeli chodzi o trafienie trójki, to trójki już mamy 90 ileś, 99, 98,9% szans, że trafimy trójki i to nie mało, bo albo 4 trójki, albo 8, albo 6 trójek. Tak jak widać w tabelce, jeżeli trafimy 5 liczb z tych 16, to prawdopodobieństwo trafienia piątki już nam rośnie, już jest 6,6% szansy, że trafimy piątkę w dużym lotku. Oprócz tego 10 trójek, czyli to już jest bardzo ładny zysk. 22% na to, że trafimy czwórkę i 6 trójek. I 33% szans, że dwie czwórki i 10 trójek oraz jakieś minimalne szanse, że nie trafimy, że trafimy tylko 12 trójek. Dobra, przy trafieniu 6 to prawdopodobieństwo trafienia szóstki, tak jak już mówiłem, jest niecałe 1%, no bo to jest jednak liczba kombinacji 8008, a my gramy tylko 48, więc 48 podzielić na 8008, to już sami widzicie, że to jest trochę powyżej 0,5% szansy na trafienie szóstki. Natomiast zobaczcie, że mamy tutaj do czynienia też również z bardzo dużym prawdopodobieństwem trafienia jednej piątki, 36% aż, 3 czwórek i 14 trójek. No i wiele innych jeszcze kombinacji czwórkowych, czwórkowo-trójkowych. Natomiast mamy gwarancję, że czwórkę na pewno trafiliśmy. Jak widzicie na tabelce tutaj, jeżeli chodzi o 6 trafień, jakbyśmy 6 trafili z 48, przepraszam, z tych 16, 6 z 16, to zobaczcie, czwórki mamy gwarantowane i to nie jedną. Dobra. Przy 7 już szansa na trafienie szóstki w totka, zobaczcie, jaka jest wysoka. Wręcz 7, nie ma 7, bo przecież 7 kulek nie losują, zapomniałem, przecież to jest, tutaj już przechodzimy do gwarancji odnośnie buchmachera. Przejdziemy sobie do góry, bo nas interesują te wyższe liczby, czyli od kiedy mamy gwarancję trafienia szóstki, ok? I mamy tutaj już te wyższe liczby. Typujemy tutaj troszeczkę niższe kursy, bo z 16 chcielibyśmy trafić przynajmniej 11, czyli zakładamy 5 błędów. Zakładamy 5 błędów, 5 błędów możemy popełnić, 48 kuponów wysyłamy, popełniamy z 16 pozycji 5 błędów, to nie jest wcale aż tak dużo. Jakiś dobry typer to nie powinien mieć więcej niż 3-4 błędy przy niskich kursach powiedzmy. Tutaj przy 5 błędach zobaczcie, jaką mamy sytuację. Przy 5 błędach mamy gwarantowane szóstki, czyli mamy dwie gwarantowane szóstki. Nie patrzcie na tą tabelę wygranych piątki, czwórki, trójki, bo teraz już nas interesują tylko zastosowanie do bukmacherki, a więc chyba żebyście grali jeszcze dodatkowo skrócone, czyli w tym systemie. Natomiast to jest akurat z multilotka zgarnięte gwarancje. Natomiast one są oczywiście takie same, tyle że nas interesują szóstki. Przy 11 trafieniach mamy pewność, że trafiliśmy co najmniej dwie szóstki, a mamy największe prawdopodobieństwo trafić 3 szóstki. 3 kupony AKO 6, tak? Także widzicie, mamy możliwość też 5,5% szansy, że trafi nam się 6 kuponów AKO 6, no nie? To już wtedy jest jakaś tam dużo lepsza wygrana. No i widzicie, przy 12 trafieniach to wszystko rośnie. Już mamy minimalnie 4 trafione szóstki, ponad 50% szans, że mamy 6 trafionych szóstek. No i teoretycznie nawet możemy trafić 12 szóstek trafionych. No, przy 13 zdarzeniach, tak jak już widzicie, to już jest 12 odpowiednio szóstek lub 10 szóstek.
10 trochę bardziej prawdopodobne. No i przy 14 mamy 100% pewności, że trafiliśmy 18 szóstek. Przy 15 mamy 100% pewności, że trafiliśmy 30 szóstek, czyli zobaczcie, przy jednym błędzie, jakbyście na 16 zdarzeń jeden błąd popełnili, to macie 100% pewności, że trafiliście 30 kuponów szóstek, 30 48 kuponów to trafione są. Także przy niskich kursach to jest już bardzo ładna wygrana, jeden błąd, a zobaczcie, jak dużo daje zysku. No i wiadomo, że przy 16 trafiamy wszystkie kupony. Dobra, więc tak, system, mówię, ma fajne zastosowania, w sensie jeżeli ktoś gra w dużego lotka, to bo to jest 6-16, czyli akurat na szóstki. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie w bukmacherce, to już tylko kwestia tego, co wy wybieracie, co typujecie. Ja tutaj zakładałbym z góry nastawienie się na, powiedzmy, że ja się wybieram sobie jakieś kursy, nastawiam się na powiedzmy 3-4 błędy, czyli interesuje mnie strzelenie z 16, powiedzmy minimum 12 zdarzeń trafień i wtedy mam gwarancję, że te 4 kupony na pewno się trafione szóstki znajdą. Więc jeżeli chcę, żeby mi te 4 kupony zwróciły, to muszę takie AKO 6 mieć po kursach minimum 12 po podatku, tak? Wtedy mi na pewno zwraca się kupon, a jeszcze mogę mieć więcej tych szóstek i wtedy oczywiście mam ładny zysk. Dobra, tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jakie jeszcze systemy Was interesują, może jakieś specjalne macie życzenia, jeżeli chodzi o zastosowanie, czyli na przykład zapytacie się mnie, co na przykład, jaki system by się przydał do remisu w koszykówce, albo przykładowo, nie wiem, ktoś typuje, powiedzmy, nie wiem, baseballa, czy jakieś inne kursy i tak dalej, i tak dalej. I pod to system go interesuje. Też chciałbym wiedzieć, czy bardziej Was interesują systemy krótsze, na małą ilość kuponów, czy też te dłuższe. Te dłuższe wymagają trochę zabawy, ale one mają lepsze gwarancje, one są trudniejsze do rozpisania, a te krótkie są z reguły bardzo prostymi systemami. Więc no, o wiele bardziej wartościowe są te długie systemy, chociaż wy wizualnie pewnie idąc na łatwiznę wolelibyście te krótsze. Natomiast no, jakiś sygnał z waszej strony, piszcie, co chcecie za tydzień, jaki system i tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, hej.